Dzień dobry. To, co widzicie, to jest Idared. Idared z działki najwyżej położonej. No i tu miałem właśnie przerzedzać chemicznie. No i dobrze, że przyszedłem na lustrację, popatrzyłem, pokroiłem. No i mamy, mamy takie właśnie oto owoce w tym sadzie. Był tu mróz, duży mróz, ale nie spodziewałem się, że, yy, że to jabłko będzie rosło. Mówię, pewnie to już to, co zmarznięte, to wszystko spadło. Jest tego, ja wiem, czterdzieści procent takich. Ale najdziwniejsze to jest to, że to jest działka najwyżej położona, a na działce najniżej położonych uszkodzeń brak. Także to jabłko, to jabłko mi powyciągało. I zacząłem się zastanawiać, co to się stało, dlaczego, dlaczego tu tyle uszkodzeń jest, a na innej działce nie ma nic. No i po przeanalizowaniu wszystkich moich zapisków zobaczyłem, że ta działka była zabielana manisolem, więc manisol spełnił swoje stuprocentowe zadanie. Opóźnił kwitnienie pięć sześć dni. Między pierwszą a tą ostatnią działką było około pięciu sześciu dni różnicy. Coś mi tu przeskakuje. I akurat jak tu kwitło, bez manisolu prawdopodobnie już ten sad by albo przekwitł, albo był pod koniec kwitnienia, gdzie zawiązki centralne już by były za-, zawiązane i by nie było takich, takich szkód. Zresztą cholera wie, jakie by były szkody, by trzeba było zrobić pół, pół działki manisolem, a pół nie robić. No trudno teraz cokolwiek powiedzieć. Fakt jest taki, że są uszkodzenia mrozowe. <clears throat> I jeszcze jedno mnie zadziwia. Jak to jabłko rośnie? Bo tego ja już nie jestem w stanie zrozumieć. Chcę wam pokazać, jakie tu są rodzynki niektóre. O, zobaczcie. Mamy. Mamy tu piękny. Raz. Wsadzę, wsadzę telefon w sielki. Dobra. Mam dwie ręce wolne. I to jest zadziwiające. Jabłko normalnie rośnie. Kroimy go.
A w środku ono jest zgniłe. I tego ja już nie jestem w stanie zrozumieć. Czy to te algi, aminokwasy, regalis prawdopodobnie zadziałały tak, że to jabłko nie ma zamiaru spaść. No chyba, że, chyba, że jeszcze spadnie. Ale to jest du- duże jabłko, około dziesięciu, te około, no z dziesięć milimetrów będzie miało. No tu, tu następne dziabniemy, zobaczymy, czy też jest uszkodzone. Lekko. Lekko jest uszkodzone. Przejdziemy do następnego rzędu. <clears throat> I te jabłka wiszą po zewnątrz. Nikt by nikt nic nie powiedział, że one mają pouszkadzane komory nasienne. Dopiero jak za-, zaczynamy go kroić, się okazuje, że ono to też jest ładne, że ono nie ma środka. Także natura, widać, potrafi nas zaskakiwać. No też tu są małe zmiany. No ale to, to, to będzie rosło. Takie jabłuszko. No i zobaczcie. Duże jabłko, a w środku gnije. Hm. Także w tym roku z przerzedzaniem to naprawdę, naprawdę trzeba ostrożnie, bo i następne. Hm. Żadnych oznak z zewnątrz. To jeszcze może jakieś złapiemy, takie większe. Dobra, weźmiemy go. No ciekawe, co on ma w środku. Ładne. Po zewnątrz nic nie widać. O, następne. I gnije. Hm.
No, ten to już jest wybitny. I rośnie. Ładny, okrągły. Nawet ma pestki, zobaczcie. Ale tu o, dookoła to zgniło, a tu zaczyna przyrastać. Następne. Jak myślicie, zdrowe czy nie? Cie. Hm. No i takie, takie kwiutki. Następne. Zdrowe czy niezdrowe, jak myślicie? Nadmrożone. Jeszcze jedno. Zero objawów zewnętrznych, żeby te jabłka miały uszkodzenia. Wszystko rośnie, przyrasta. Środek czarny. Także zanim wjedziecie z przerzedzaniem, pokrójcie trochę tych jabłek, bo może się okazać, że same liście będą. O, ten jaki. I co? No i on dookoła piękny. A środka nie ma. Nie no, takich jaj to ja w życiu nie widziałem. Jakim cudem to urosło do dwunastu milimetrów? Następne. Przy jednym drzewie stoję i kroję. O. Małe nawet. No dobra. Pokrójcie u siebie. Dajcie w komentarzach znać, czy też tak macie. I czy to spadnie, czy nie spadnie, bo ja, ja nie jestem w stanie w tym momencie cokolwiek powiedzieć. Mnie się wydaje, że to wszystko spadnie. Jeszcze z tydzień, dwa i drzewa się puste zrobią. Dobra, pozdrawiam. Wszystkiego dobrego.